Dobra, ale widzowie, druga część. On mnie podrapał, ten gość głupi. Mnie podrapał i na razie tak się wioska nasza prezentuje, bardzo słaba, wiem, sorry. I to dla mnie to jest creepy, to ogólnie wszystko. Tego. Dobra. Tak robi. Tak i tak i tak. Dobra. Szybko idę zanieść. Idę, no. Dobra, za chwilę będziemy mieć kolejne ognisko, a jestem sam tutaj. Dlatego może dlatego trochę, nie? Się noc robi, serio? Tak szybko się noc robi? Ale tutaj, o co chodzi tutaj? A dobra. Sobie to. A tego nie mogę. Aha, dobra, już wiem, ale dobra. Dobra, mamy kolejne ognisko. Trochę lepsze. Chyba nie wiem, czy ja mam wychodzić na taką pogódkę, ale wyjdę. Bo muszę sobie tutaj to znaleźć. O, marchewa. Żyje od razu? Ha. Nie widziałem, ale marchewa bardzo mało daje. Ogólnie. No ciemno się pomału robi. Jak będzie jakiś znaczek, coś takiego, że na przykład, nie wiem. O ty, to już. O. I trzeba iść. Za chwilę noc się zrobi. No, mówię wam. Wilki nawet jest tam tutaj. Bo ja nigdzie nie chodzę na razie. A potem zaczniemy chodzić. Widzicie? I gdzieś ta postać będzie. Tutaj będzie gdzieś chyba. Straszna postać. Ja jestem dzieckiem, to dorośli się kochani nie boją, ale ja się boję strasznie.
A gdzie to jest? Zrób się dzień! Patrzcie, jak ciemno tutaj jest. Creepy. Creepy, creepy. No trzecia jest, dopiero. Ja dożyję, nie wiem. Bardzo mało dożyję. Przyznam się. No dawaj no. Nie. Za creepy dla mnie to jest. Na razie nigdzie tego potwora nie widzę. Powiem wam tak. Bo tutaj jest właśnie on. Ale czekaj, bo ja muszę wyjść, jak ten potwór nie będzie nocy, bo wtedy jak jest noc, to ten potwór wychodzi. No w końcu. Szybko wychodzimy. Pytamy się o to dziecko. Gdzie mam iść? Jezu. Ha, nie wiedziałam, o co tu chodzi, ale dobra. To idę gdzieś tutaj. Wilk.